Dzień dobry, cześć i cześć. Ja jestem Delfin, to w kolejnym odcinku z Robloxa Westbound. I słuchajcie, zaczynamy od razu od grubej akcji, bo mamy tutaj kogoś, kto się chyba zapomniał i nie swoje tereny zawędrował. A ja mam problem z internetem jak zwykle. O, tam pędzi, to ten. Dawaj. No i już nie wiem, który to będzie. Zwłaszcza, że ich nie widzę. Dobra, go. Lecimy, pociąg robimy. Dawaj, dawaj, dawaj. Patataj, patataj. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Teraz! Uhu. Zakładam dynamit. Kradnę złoto. Dobra, już mamy. Już drzwi na zapas. Czy tu jest jakiś... To niezły dogo. No dawaj. Tararararara. No dawaj. Bo się do końca zbliżamy. Halo! dziesięć sekund. O, o, nie podoba mi się to i to bardzo. O ty! Ło! Ostat... No bierz to! Uh! No szmaciarz! Przepraszam. Ale czemu nie, nie mogę w ogóle trafić? Ilu jest teraz? Nie no, dobra, trzeba być bandytą, bo nie ma ludzi w ogóle. Tak, to zawsze są tłumy, a jak raz nagrywam, to nie ma nikogo, co? Dobra, ja jadę bank robić, nie ma co. Jeszcze strzał. Konik, a możesz mi przestać trollować? Jest, mam misję ogólnie, jakby się ktoś zastanawiał nad questami, to już pokazuję. Tak, polowałem trochę. Na bizony i niedźwiadki. No i na shotgun kill, ale ja nie mam shotguna, więc z tym może być problem. O Jezu, przepraszam. Radzę nauczyć się strzelać.
Aha. Aha. Wy! Ale czy dzisiaj nie w formie jestem, Boże! Ale mnie denerwuje już. Już, już się denerwuję. Nie, spokój, wdech i wydech. Dobra, barany chcą się strzelać, to będziemy się strzelać. Proszę, zobaczymy, czy teraz będą te, te kozacy. Z tego idzie trafić na taką odległość. No właśnie. A, bo tu jeszcze jeden matołek jedzie. Aha! Aha! Jak to działa? Przepraszam bardzo. Dziwnego, że nikt nie chce. Dobra, wywalone mam. Chyba mi się tereny w ogóle pomyliły, więc ja nie odpuszczę już. Było nie przyłazić, ja nie odpuszczam. Jak matoły tu przyłażą. By nie przyleźli, bym nie miał problemu, ale przyleźli, to mam problem. Gdzie jesteś, maleńki? Halo! Internet! Internet! Już coś mnie trafi, serio. Dobra, bo jak ja bym coś zepsuł, to zgoda. Ale nie, internet! Ja nie podchodzę bliżej. Ja go na dystans trzymam, jak tak chce się bawić. Taki ząg. Dobra, jedna szmata załatwiona. Ale się zdenerwowałem. Gdzie jest druga? W sumie? Kto? Naprawdę? Dobra, dawaj. Patatajuj, patatajuj, patatajuj. Raz. I drugi. Się zdenerwowałem, nie będę ukrywał. Zdenerwowałem się. Mam nadzieję, że to nie był mój ty. Trochę przypał wtedy. Nie, no raczej nie. Czat mam wyłączony, czyli tryb spocony jest aktywowany.
No, nie wiem po co tu przybiegłeś, ale spoko. Słyszałem to. Czy ty będziesz... Co ty robisz? Co wy robicie jeden z drugim? Wam się chyba strony pomyliły. I co zrobisz z tym dyna... Dobra, i oświeć mnie. Co teraz zrobisz? Bo nie weźmiesz się do więzienia, geniuszu. Jakbyś nie wiedział. Szmato! Przepraszam. Strony się naucz odróżniać może. Ej, to mnie mega denerwuje, akurat jak bandyci zabijają bandytów. To mnie de- mega denerwuje. Bo to znaczy, że nie potrafią grać jak na moje. Jak się bandyta atakuje bandytę, to to się nazywa te, to ten. Mnie to mega irytuje. Oh. Nie, dobra. To tak jakbyście, nie wiem, grali w C S a i wasz teammate latał i was ciągle zabijał. No to się mija z celem po prostu. Ja nie odpuszczam już. Takim ludziom się nie odpuszcza. Zmieniam barwy, dobra. Chcą, chcą mieć band... Chociaż... W dwóch każdy jest kozak, co? A, ci się zaczęli między sobą. Dobra. Czekaj, bo tu jest jeszcze jeden baran. No i co zrobisz? No, nie, ale naprawdę. Dwóch to jest... Boże, ja, ja wbiłem, zabiłem trzech z pięciu. Nie no, wow. Naprawdę gratuluję zdolności. O, wybu... Naprawdę, ja mam dość. Ja, ja nie wytrzymam. Już nie wytrzymałem, wiem, ale... O, tak, patrz, już, już stoi, już stoi.
O! Nie, dzisiaj odcinek wcześniej się skończy, ja to już wiem. Bo mnie coś... Ja nie wytrzymam. Ja raz się naciąłem, myślałem, że ustrzeliłem, a on nie, nie, jednak nie padł i mnie ubiło. Ach, to były czasy. Teraz tylko jakieś szmaciury biegają. Jezu, aż mi się przypomniały początki tego trybu, bo ja w to grałem jeszcze, za, no wiadomo, zanim zacząłem nagrywać to. Ach, to były czasy, ale i tak to nie będę zmieniał tą gierkę, bo coś nie robi wyświetleń. Dobra, gdzie są te szmaty? A spróbuj tylko. Nie ręczę za siebie. Spróbuj za mną pojechać. Dobra, chcecie, to się bawcie, ja mam was wywalone. Tylko dajcie mi święty spokój, zanim coś trafi. No, jest sporo więcej. Okej. Nawet nie próbuj.
No, można normalnie. Strzelba! Gość ma strzelbę! No i we dwóch od razu łatwiej. Czekaj, niech no tylko nick zobaczę. No, współczuję ci, stary. Ale widzę, że nie tylko ja mam z tą porachunki do wyrównania. O, teraz nagle nie tak prosto. Szmato! Strzelają. Załaduj. Spoko, ja to załatwię stąd nawet, jeśli te mi się pokażą. No, są tam gdzieś. O, stąd widzę. No i stąd postrzelam. Wkurzony jestem. Mają pecha. Sniper Elite. Akurat mam skin Huntera. Będą jechać, czy nie? Muszę odsapnąć, dobra. Żeby mi ktoś na plecy nie wskoczył przypadkiem.
Tam jest koń. Ludzie nie widzą. A, bo są tam z tyłu. A, to zaraz tam pojadę. O, o. Co? Jakim cudem nie padł po pierwszym? Dobra, to pojadę sprzedać, bo to już jest kilka ładnych. To jest stówka chyba koło. Nie no, nie stuwa, ale będę miał przy sobie pewnie ze stówę. No, bo bizona mam w wartości pięćdziesięciu. No, a to jest po dychu za każdej, to będzie no sporo tu mam. Się... Może nie sporo, ale stówę mam, a wiecie. Jak jest? piętnaście tysięcy. <laughs> Plus amunicję jeszcze i tak trzeba kupować, no wiadomo. No właśnie sto pięćdziesiąt. Polowanie to jest naprawdę opłacalny biznes. Jak się ten jeszcze dobrze trafi i się sporo upoluje tych zimowych wilków i cię nikt nie ubije. Uch, polecam wam serdecznie, bo to wtedy wychodzi. Dobra, dzisiaj trzy minutki jeszcze i myślę, że będę kończył. E, ale chciałem powiedzieć, że tak. E, no i nie wiem, zgubiłem wątek. Tu nic, dobra. Ach, bo oni są z tyłu, tak? Tak, a to tam jadę. E, ten. Po sto pięćdziesiąt jest od skóry wtedy, plus jeszcze tam jakieś mięso zawsze wpada. O! O! To do mnie strzały, dobra. Dobrze, że mój koń potrafi długo galopować. I to wcale nie tak wolno. Dobra, najpierw się pozbyć wilków z ogona. Ale mnie wystraszył, powiem wam naprawdę, na zawał zszedłem prawie. Dobra, czyli zajmę się tym tutaj, panem. O! Tylko gdzieś tu jeszcze drugi lata. One są ponoć tak słabo widoczne. No, jakby to siadło, to by było ładne. Dobra. Ale dostałem zawału serca normalnie. No. Gnojek. Mnie wystraszył. Tak, powiadomienie, wiem. Naprawdę, zawał, zawał serca miałem teraz.
Dobra, akurat muzyczka na zakończenie jakaś się odpaliła. To lecimy. Na pełnej. Z drugiej strony, nie dziwię się, że tak nie strzelali, jak na za mnie nagroda sześćdziesiąt cztery dolca, to jest chyba podaje się za martwego. Tu. Więc łączna jest chyba, nie pamiętam nigdy, czyli to będzie sześćdziesiąt cztery to już jest dużo ogólnie w tej grze, mega dużo e, w tym trybie. Więc za żywego jak się komuś uda złapać, to jest sto dwadzieścia osiem dolców od tak. Nie mam pićka chyba jak coś, a nie mam ty. Aha! We dwóch? No ta, we dwóch to każdy kozak. Jeśli zabiję chociaż jednego... Dobra, nie udało się. Jakby chciałem powiedzieć, że jak zabiję chociaż jednego, to to już jest wygrana walka, ale nie. No i dwadzieścia dwa dolce poszły się właśnie, że tak powiem brzydko, a w sumie nie powiem, na spacer. A chyba będę kończył, już wkurzony jestem, powiem trochę. I zaraz mogę zrobić sobie ko- komuś sobie krzywdę, myślę, więc dla własnego bezpieczeństwa skończę. Mm. Tak. Jeszcze raz tylko spróbuję coś tam ugrać, ale wątpię. A i tak jestem siedemset, prawie sześć tysięcy. No dobra, no powoli do przodu będzie trzeba to, będę to odpalał, nie wiem, no. Może nie codziennie, ale będę ciężciej niż tylko na nagraniu to starał się odpalać. No i nie gadaj, że mnie będziesz gonił. Czy ty do mnie strzelasz? Co, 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 co? Aj, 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 bo ta szmata zaczęła strzelać z teamu, nie wierzę. Który taki mądry? Nie, dobra, kończę. Dobra, słuchajcie, jestem wkurzony mega już, więc łapkujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam, no i cześć.